Droga przez Park Piastowski. Dziś kierowcy nie wyobrażają sobie tej części miasta bez tego łącznika.
Na pewno się przydała. Ulica Jaskółcza jest odblokowana elegancko.
Łącznik skomunikował Jędrzychów ze ścisłym centrum. Dzięki temu rozładował się ruch m.in. na Jaskółczej. Droga do wybudowania tej drogi była trudna. Działkowcy protestowali, że miasto odbiera im ziemię. Mieszkańcy protestowali w obronie parku. Dziś tych wydarzeń nikt nie wspomina, a zielonogórzanie nawet nie myślą o tym, jak wyglądałoby miasto bez tej drogi.
Chodzę parkiem, biegam, można zawsze chodzić tunelem. Myślę, że już nikt właśnie się nie skarży.
Kilkanaście dni temu prezydent miasta w towarzystwie dyrektora Zielonogórskiego Oddziału Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad oraz posłanki Platformy Obywatelskiej Bożenny Bukiewicz zapowiedział początek starań o budowę południowej obwodnicy miasta. Nowa droga i wyremontowana trasa północna utworzą pierścień wokół miasta i rozładują natężenie ruchu w ścisłym centrum. Planowany termin ukończenia obwodnicy to 2023 rok.
To jest początek drogi do tego, aby obwodnica południowa powstała. 150 milionów złotych na tą inwestycję, aby się znalazło w środkach warszawskich. Generalna Dyrekcja nas wspiera, pani poseł jako wiceszefowa Komisji Infrastruktury też nas wspiera.
Jednak ta, jak większość nowych inwestycji drogowych, wiąże się z ingerowaniem w środowisko. I tak jak kilka lat temu przy łączniku, tak i tu pojawiły się protesty.
Niestety musimy jakieś ofiary przyrodnicze czynić na rzecz cywilizacji i kroku do przodu w poruszaniu się ciągle samochodami.
Środki finansowe, bo jak Państwo wiecie, wcale nie jest łatwo wywalczyć środki na takie
Miasto więc pyta, jak nie tu, to gdzie, bo z każdą nową inwestycją lub remontem pojawia się ten sam scenariusz. Nowej drogi chce każdy, tylko najlepiej pod oknem sąsiada, a nie pod swoim.
Argumentów typu przetniemy las, nie będzie gdzie biegać, no ja nie przyjmuję, bo to niestety kwestia rozwoju zawsze jest związana z pewnymi niedogodnościami, a myślę, że tych lasów jednak nie ubędzie do biegania. Poza tym trzeba przewidzieć w projekcie, myślę, jakąś taką możliwość sprawnego przemieszczania się nad czy pod ulicą, czyli jakieś kładki komunikacyjne.
Nad wyborem optymalnej trasy dla południowej obwodnicy miasta pracuje Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad. Przypominamy, szacowany koszt tej inwestycji to 150 milionów złotych.